Cześć! Osiemnasty dzień naszego wyzwania Move Poland Challenge i dzisiaj kolejne wyzwanie dla Was. Ustawiamy się stop, ze stopami blisko siebie, następnie rozjeżdżamy palce na zewnątrz i utrzymując ciężar na jednej nodze ustawiam drugą nogę w linii z pierwszą, tak by docisnąć piętę tylnej nogi i zablokować dwa kolana. Jeżeli nie jesteś w stanie dotknąć piętą, znaczy, że odległość jest za duża. Przednia stopa, palce na zewnątrz. Jeżeli to jest lewa noga, to stosuję prawą rękę. Jeżeli jest prawa noga z przodu, to lewa ręka idzie na przeciwny bark. Zaczynam schodzić w dół, uginając dwa kolana i skręcam się jak najmocniej, by sięgnąć dłonią do pięty. Prostuję się, wracam, blokuję dwa kolana. Ponownie uginam, schodzę w dół, nie opierając się kolanem. Skręcam na początek jak najmocniej, a następnie schodzę w dół, powrót. Czego nie robimy? Nie robimy następującej rzeczy. Nie uciekam do tyłu, żeby zrobić to. Na początek muszę zrobić skręt, zejście w dół, maksymalny skręt i dopiero wówczas lekko uciekam do tyłu. Wykonaj dziesięć powtórzeń na jedną stronę, dziesięć powtórzeń na drugą stronę i za każdym razem po wykonaniu dziesiątki, ostatniego powtórzenia, zatrzymaj się w tej pozycji na dziesięć sekund. Czyli po ostatnim dziesiątym dotykam i trzymam, licząc do dziesięciu. Jeżeli nie jesteś w stanie dotknąć do pięty, może to być Achilles, może to być łydka. Przypominam jeszcze raz stopy, jak startujemy. Na zewnątrz, w linii z piętą, noga do tyłu, jeżeli lewa noga, prawa ręka, schodzę w dół, skręcam się do maksimum i staram się sięgnąć do pięty, wracam z powrotem, blokuję dwa kolana. Takie oto wyzwanie na dzisiaj. Nie jest proste, na pewno poczujecie uda, poczujecie pośladki na drugi dzień.
Wystarczy jedna seria, dziesięć powtórzeń, zatrzymanie na dziesięć sekund, druga noga dziesięć powtórzeń, zatrzymanie na dziesięć sekund. Życzę powodzenia. Do jutra, cześć.